Dzień dobry, witam serdecznie.
Halo.
Kolejny odcinek z Betrayal Beach. Ruszamy w takim razie. Smacznego widzowie. Like, sub, Twitch TV, eybiak. O, Trickster, fajnie. Rola impostorska. Kurde, w tej grze akurat mam farta do bycia impostorem.
Let's go gambling.
Madzia!
Dzień dobry.
O?
Ema, witam. O, dobra, idę robić w takim razie tego.
Gambling, gambling robione będzie.
Gambling.
Gambling!
Gambling.
Kurwa.
Gówno. Gówno. Znowu gówno.
No.
Idę stąd.
Kurwa, jeszcze zostałam dzikiem.
Pierdalam stąd.
<laughs> Siema. Gambling. O, mam ten, jak to się tam, basket nazywa.
Ale mi kokos walnął.
O, mam basket.
Ała, jeszcze tik jakiś. No to ja chyba pierwsza odpadnę.
Ała, kokonat mi jebnął. Dobra, zajebiście, mam to.
O kurwa.
O, witam. Dobra,
Witam,
Dobra,
10 o,
witam.
mam jedno zdrowie.
kamień dostałam. To super. No jest basket.
Gambluję.
Gambluj.
O, gambluję, gambluję.
Powodzenia. Jak ci poszło?
O, mam tego Runestone'a. To nie gambluję.
Uuu. Ładnie. No dobra, w takim razie czekamy już. Skipujmy sobie. To ja przyspieszam. To jest potrzebne na buty. A, plantsy jeszcze. To nie będę gamblował.
Jak to nie? Dawaj, gambluj.
Nie, nie, nie. Już raz mnie...
Let's go gambling.
Już pamiętam, że zostałem wcześniej zbejtowany przez kogoś. I straciłem wszystko.
Aha.
Więc ja nie ryzykuję tym razem.
Aha.
W dzisiejszej grze jestem bezpieczny. Bezpieczny jak słońce na niebie.
Mhm.
No.
Ciekawe.
Dokładnie tak.
Jezu, szybciej, szybciej tam skipujcie to. Ja mam jedno zdrowie.
I tak się nie słyszą, nic ci to nie da.
<laughs>
Możesz krzyczeć do woli.
No wiem, wiem.
Jakbym cię tutaj zabił, to nikt by tego nie usłyszał. Witam.
Witam.
Oho, ktoś zgamblował.
Robiłem gambling 8 razy i mam 3 planty.
Witam.
Wziąłem, rzuciłem wam dwa żarcia.
Nic nie mam.
To raczej jest Madzia, co nie?
O, dzięki, dzięki.
Czemu Madzia?
Co?
Ty, kogoś nie ma.
Przecież Madzia była na foreście.
Ty, Chiri się wyrąbała?
Chili, Chili się wyjebała.
O wow.
Oho.
No
Nie,
Dobra, musimy przeczytać
nieźle.
mi się tak
Grima.
No gambling.
wydaje, że to Madzia.
Czemu niby Madzia? Skąd takie niby podejrzenia? Czy Madzia nic nie zrobiła?
Dobra, testowałem, ile bluzgów poleci, poleciało mało, więc jest raczej czysta.
A.
Aha.
<laughs>
<laughs> To śmieszne, to śmieszne.
Mocne, mocne.
O Jezus.
To w takim razie daję ready i skipujemy to.
No, skip, skip.
Kiedy mówisz, że szybka rundka i Chiri spamuje na dziesiątce 20 razy.
<laughs> Nice. O nie, nic nie zabraliśmy.
Tylko ona zrozumiała, co tak naprawdę znaczy szybka runda.
No, chyba tak.
No to prawda. Trzeba pójść w jej ślady.
Ślady, tak, znam je.
Dobra, <laughs> ready.
Nikt nie je? Naprawdę?
No jak nie chcecie, no to ja sobie zjem, nie ma problemu.
Ja mogę zjeść. Halo.
Am, niam, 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 <laughs> dobre.
Jak chcecie, to bierzcie.
Nie jestem full.
Ja mam prawie full, tylko nie mam zdrowia.
Jeszcze grilla muszę przyciszyć. No to klasa. No to co, do spania.
No jak? O chuj.
No to chuj.
Dobra.
<laughs>
No, słuchaj, mówiłam.
Obliczalny, masz rację, to Madzia, to Madzia.
Nie no, właśnie powiedział, że nie Madzia, bo mała ilość bluzgów.
Ale on może być z nią, nie?
A.
Madzia, pobluzgaj coś, żebyś była bardziej wiarygodna.
Żebyś była bardziej impostorska.
Dobra, spierdalajcie, okej, ode mnie. Odpierdolcie się.
No i to nie
No.
Uła.
Madzia.
<laughs>
Nie no, właśnie to bardziej Madzia teraz.
Nic nie zrobiłam.
No o, to jest Madzia już 100%.
Gówno, nic nie zrobiłem, gówno.
Gówno, nic nie zrobiłam, gówno.
I on nie wiedział.
<laughs> Ja nie chciał.
Chiri Jungle Cat. Idealne połączenie.
Idziemy spać. Aj. Minęła noc pierwsza. Gambling time!
Idę po
Kolejny dzień. Kolejny dzień bez basketu.
Dobra, idę sobie zrobić buty. I cyk, mam buciki. Zajebiście. Awa, głód mnie zaatakował. Tylko nie to. Jest potrzebny nam stone? O, jest stone potrzebny, to wezmę. I wezmę też planca. Tak jest. Jak tam u ciebie? To tam ciekawego.
No jest super. Ja zebrałam dwa kamienie na razie i dwa jedzenia, żeby im coś tam dorzucić i dorzucę i może dorzucimy im waste albo coś.
Ciekawa informacja.
Chociaż oni trzy dni i tak pewnie zbiorą.
W sumie dobra, to biorę dirta w takim razie. Zamiast stone'a.
Dobra, a masz tam dużo osób na tym? Na foreście, czy tam gdzie tam jesteś?
Nie, u mnie nie ma, jestem na plancach, nie ma tutaj nikogo. Jest chiller utopia. Chyba, mam wrażenie, że nie zbieram wystarczającą ilość planców. <laughs>
O, Macia się wyjebała właśnie.
O, no i fajnie, miło. <laughs> Bo Madzia miała jedno serce, więc może dlatego.
No, w sumie ma to sens.
No ogólnie tak, no wziąłem dwa plance, ale chyba nikt inny nie ma planców, poza nieobliczalnym. Nieobliczalny może mieć plancy.
No, u mnie ma tylko Grim może mieć, bo Madzia miała, ale się wyjebała, więc...
Mhm. No dobra, no ogólnie tak. Zarzucę im te plancy, dorzucę dirta. I zobaczymy, co tam się wydarzy. I jeszcze mam małe żarcie, to im dorzucę. Tu, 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 tu. Dobra. Zapisano na 18, to tak o 19 wejdzie.
No zaraz, zaraz wbiję ta Rawia.
Au, au, au.
Otóż Madzia była tak zbulwersowana waszymi oszczerstwami, że
Mhm.
Tak, Madzia się
postanowiła
Dobrze,
wyjebała.
Że aż się wyjebała.
ja mam 3 planty.
zrobić magika.
Mam 3 planty, 3,5. Jak się kurde...
Dobra, wrzucam dwa planty.
Ja dwa kamienia.
I wrzucam też żarcie do tego.
Ja 4 porcje żarcia.
Ale to, ej, my nie mamy kamienia.
Pytanie, czy ktoś prócz Eybiego wrzucił planty? Nie, to czyli to ja wrzucę 2.
Ja wrzuciłem dwa, tyle miałem.
Ale jak nie mamy kamienia...
Ale faktycznie kamienia chyba nie mamy.
A, nie ma kamienia.
Nie mamy.
A, to lipa.
Nie mamy, bo ja zebrałam dwa kamienia, a ze mną był tylko Grim i Madzia, która się wyjebała, bo Grim podobno wrzucił tylko jedzenie.
No dobra, no to ja zostawię te planty na następny po prostu.
4
A, no to bez sensu,
Mam
porcje jedzenia wrzuciłem.
ja to wrzucałem.
nadzieję, że będzie. No to zostawię te 3 porcje tam.
Ej, robimy zadanie czy nie? Bo nie wiem, czy zostawiać.
A co masz?
O kurwa, ja wrzuciłem dirta.
Planta, dwa łudy.
Aha. Łudy.
Dobra, ale klapek był z sobą nad tym.
Zaprawdę pomocne dzisiaj.
Uda?
Możecie spróbować wrzucić, może nam wystarczy. Bo chyba ktoś chyba miał kamień, nie?
No nie, ja mam 3 planty, więc co, wrzucać?
No Mania 2 kamienia tylko, tak?
No może spróbować
Wrzuciłaś.
No tak, bo ja miałam jeszcze dwa jedzenia przyniosłam, bo
wrzucić, no.
Dobra, to
No cóż, nawet z pomocą Chiri
myślałam sobie, że Fejder ty też
rzucam 3
i Madzi
zebrałeś.
planty, jolo.
nie pyknie. No to skip.
Aj, aj, chujowa sytuacja.
Dobra, to skip, nie?
No, ładnie.
Oho.
O kurde.
Ktoś dorzucił dirt z naszej trójki.
Ej, mania klapek.
Oho.
Słucham.
Dobra, resztę możecie śmiało się częstować. Ja mam prawie
O.
Dobra, ja poproszę, ja bym chciała 4, ale nie wiem, czy mogę wziąć.
fulla, więc...
Ja...
No, słuchaj, Mania, tu się nie pyta, tu się bierze.
Kurde bele. To ja wezmę dwa.
Ja bym potrzebował... Dobra, Mania, weź 4, ja wezmę 1.
Dobra, dzięki.
O, jacy wszyscy przyjaźni.
Trochę się wjebałem przez to, że dirta wrzuciłem.
Do czasu.
A ty nieobliczalny, co tak nie jesz drugi dzień z rzędu?
Dobra, jest git. Jest git, jest git.
Miałem dwa banany wylosowane.
Na diecie jest.
No, ładnie.
Nieobliczalny po prostu jest
Na diecie jest, chociaż to ja
Dobra, skip, nie?
nieobliczalny.
powinienem być.
Skip.
Otóż to.
Hehehe.
To może byś coś pożytecznego pozbierał, a nie tylko jedzenie dla siebie.
Głupie. <laughs>
Powiedział Grim, nie zbierając kamieni.
Zostałem zaatakowany na plaży, no.
No ja jako jedyny byłem na plancach, więc no jeszcze nieobliczalny był, ale nieobliczalny ty ile przyniosłeś planców?
Dobra, dobra.
Nic. W sensie jednego mam teraz w eku.
Aha. No nieźle. No to byłeś na plancach i nie zabrałeś nawet jednego, znaczy zabrałeś jednego planca?
Tak.
To trochę podejrzane.
Madzie zjadł dzik.
Tym bardziej, że kamieni nawet nie przyniosłeś.
<laughs>
Bo nie byłem tam.
Dlaczego nie byłeś tam?
No jak tego nie zbierzemy, to XD z nas.
Idę pozbierać żarcie.
To ja pójdę na tego.
Ja idę na planty.
Czekaj. Ja też na planty. Dobra, mam planta. Co jest jeszcze poza tym?
Dwa planty.
Dobra, mam drewno zdobyłem. Dobra, dwa planty i drewno. I jedzonko. Dobra, git.
Ja też mam dwa planty, więc...
Dwa planty, łuda i jedzonko, więc powinno to wystarczyć.
Ja mam dwa planty i kartę
O!
O!
specjalną.
Szybko poszło.
No nieźle.
<laughs>
Szybko poszło, no.
<laughs> No miał być szybki gambling,
No to żeście się wyjebali.
No
halo.
No,
właśnie.
No miał być, miał być.
to rzeczywiście.
No właśnie.
Tragedia. I tylko ja gambluję.
A.
No chodź do lobby.
No cóż. Dobra, kontynuujemy w takim razie. Teraz jest nas 8. A znowu impostor. Co jest kurde w tej grze, że cały czas dostaję impostora?
Witajcie,
Dzień
Halo, gambling.
ziomeczki.
dobry w tym pięknym
No, nieźle.
Idę po basket.
Basket? O tak, już się nauczyłam.
Basket! Szybko!
O, idę trollować.
Basket!
O kurwa, dwa roundstone dostała.
Kurde, dodajcie mi planca. Dobra, mam planca. O kurde, już nie mam planca! O, znowu mam planca. Dobra, spierdalam stąd.
To co chciałem, idę dalej.
Witam serdecznie. O, bananki. No to jednak.
Oho.
Witam.
Cześć.
Oho,
Am niam niam,
O ja
oho.
am niam
To jest
pierdolę.
niam.
stone. O, mam
Am
Idę stąd.
stone'a.
niam niam.
No jest basket.
Dobra, nic nie robię stąd, kurwa, już.
<gasps> Runestone! Ale zajebiście, dobrze.
O, 7-3, moje ulubione, gambling.
Idę skraftować sobie tego.
No dobra. No dobra.
Ej, ale chili, teraz nie jest szybka runda, teraz jest normalna runda.
O nie, straciłem planca!
No dobra, no dobra.
Co jest nam potrzebne w ogóle?
Dobra, czekaj.
Ale przecież plan robimy basket, ziomuś.
No niby tak, ale kurde, straciłem planca. <laughs>
Super.
Powiem tak, mi się nie udało zrobić basketa, ale udało mi się
Nie no.
O nie, nie,
zrobić dagger.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
straciłem wszystko!
Ja pierdolę.
O, tylko dziesiątka, no i super, gambling się udał.
Dobra, Chili AB impostorzy, Chili AB impostorzy.
Nie, znowu straciłem wszystko! <laughs> Dlaczego?
Ogólnie mam jedzenie w postaci
Po chuj.
Ej, ale zrobiłam
jednego.
No nie.
basket razy dwa, mam 5 na i
O nie, Jungle Cat mnie zaatakował! <laughs> No nie było warto. <laughs>
Ja pierdolę.
to jeszcze raz Eybi?
Ej, ja rozumiem, że my tutaj kiedyś gamblowaliśmy na dziesiątce, żeby zdobyć rzeczy, ale...
Ała! Rabia, przestań tak robić.
Nie no, to brzmi jak jeszcze raz dam.
Przepraszam.
No ogólnie tak, mam
Sobie ustawiam tego.
No i co? No i nic nie stało.
bananki. Ktoś chce? Podzielę się moimi
Banan, banan.
Tak.
bananami.
Proszę, podziel się banankiem.
Daj mi trochę.
Proszę, rzucam ci banan. Rzucam ci bananem w twarz.
O mój...
Opę.
O, ej, ale nie w twarz.
Grim
Witam
Kolejny
zajebał Madzie!
serdecznie.
dzień! I kolejny
Włączyłam swoje
Grim zajebał
dzień bez...
używanie szumu.
Madzie!
Przepraszam, Eybi.
Co?
Wrzucam jedzenie.
Dobra.
Grim zajebał Madzie.
Jak to Grim zajebał Madzie?
Powiedział, że jak nie będzie 10,
Nie, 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 nie.
Ej, czemu wrzucamy do tego?
to wychodzi z gry. I Madzia zrobiła 10.
<laughs>
I
Aha.
I wyszła z gry.
sama się wyszła z gry.
<laughs>
No nieźle.
Ja też zrobiłam 10.
Jak mogłeś, Grim, to zrobić?
Tak, ja przechodzę sobie na plażę.
Nie, Madzia jest po prostu uzależniona od gamblingu, a ja to wykorzystałem.
No nieźle.
Niestety.
To prawda.
Słuchajcie, ja powiem tak. Ja mam 8 jedzenia, ale zostawię je na następną rundę. Co wy na to?
Dlaczego?
A można tak?
Dlaczego?
A to ci nie tego?
A po co? A dobra, to ja i tak nie muszę jeść, bo mam bananki.
Znaczy, a to nie...
Sloty zajmuje.
Ale przecież rzuciłeś w twarz mi.
Ale na samym początku...
No ale mam jeszcze dwa.
Ale na samym początku nie
<laughs>
A dla mnie to co?
A, no dobra, dobra.
Eybi, Madzia się naprawdę bez mojej pomocy wywaliła.
No właśnie, tak jest.
Dobra.
Skip to. Chyba że głosujemy Grima za to, że zabił Madzia.
Nie, no co wy? Taka jedna niewinna śmierć.
<laughs> Nieobliczalny!
O, nieobliczalny.
Tak.
<laughs> Dlaczego?
To no nieźle.
Masz coś do powiedzenia na ten temat?
No zrobię... Nie no, strollowałem was troszkę, bo basketa sobie zrobiłem trzy gamblingi, same dirty, a mówię for fun wrzucę i tak nie robimy w pierwszej rundzie.
No. Ta. Strollowałeś.
Aha.
For fun to zaraz możemy się wyrzucić, jak tak dalej będziesz grał.
Aha. No dobra, no to for fun też cię nad lawą spuścimy, co?
Brzmi jak plan.
No i zobaczysz, że byłem survivorem.
No dobra, przekonajmy się. A nikt nie je w ogóle?
No halo, no jedzcie, no co wy?
Ja nie muszę, ja jestem najedzony.
A to sobie weź, nie
O!
Wzięłam jeden.
zdążyłam.
Oż kurde.
Te dwukropek.
A nie zdążyłam.
No cóż.
Przejebałeś sobie obliczalny.
Rzuciłem jeden kamień, żeby...
No przestańcie, przestańcie, to był troll.
Mniejszym skazujemy cię!
Dajecie się trollować, jak dzieci.
Mniejszym skazujemy cię na kąpiel w lawie!
Nie no, stary chyba.
<laughs>
Dajmy mu pograć. Patrzcie, jaki biedny siedzi taka dziewczynka. O, widzisz?
A jednak, wyspa była dla ciebie łaskawa tym razem.
Niech ci będzie nieobliczalny.
Dobra, ej, weźcie. O, dobra, wzięliście żarcie, super.
Dobra, idziemy spać.
Ale nie zjem.
A jakim jesteś, eybi, z tym impostorem?
No shade'em na drugim, no to jesteś Tricksterem. To
Pięknie wyglądają te trzy
O.
tylko dwa.
dirty ode mnie.
Ta, cudownie. Będziemy pamiętać o twoich dirtach.
On pewnie robi reverse psychology. On naprawdę jest, tylko teraz mówi, że on tak naprawdę nie jest.
Tak, tak, no.
Po prostu nieobliczalny zapomniał, że gramy w Betrayal Beach, a nie w Minecrafta.
Można mieć 3 baskety?
Nie.
Nie.
Oho.
Nie, ja nie mam żadnego.
O.
Mogę mieć je wszystkie.
No dobra. A, chociaż tutaj mam.
O, ja od razu wrzucam dwa kamienie, żeby nie było.
Rzuciłem wam bananka do tego.
Dwa kamienie wrzucam.
Ja rzucam 8 tych, 8 jedzenia.
O, Jezus, mój useless card. O nie, no, co za squirtle. Dobra, idę stąd. Cześć, to jest nam potrzebne. Kamień, to idę na kamień. Witam! Mam kamień. I mam więcej kamień. O! Już nie mam kamień. Bo mnie okradli. O nie, kokonat spadł mi na ryj. Plus 6 głodu, plus 2 zdrowia, to mi się przyda. Wolę być przygotowanym na wszelki wypadek. Dwie porcje jedzenia. Dobra. Fajnie, fajnie. Dobrze, że sobie nieobliczalny stąd poszedł, bo dzięki temu mogliśmy otworzyć sobie swobodnie tę skrzynkę i się wyleczyć na wszelki wypadek. A teraz stracę zdrowie. Teraz jak nie zrobimy tego questa, to stracimy zdrowie. No dobra, widzimy się już na tym, na spotkaniu. No dobra. Witam serdecznie.
No
Pierdolę.
Dobra.
Powiem tak.
Kto się poświęcił?
Pozazdrościł Madzi.
O.
Dobra, ja bym wypierdoliła Chiri, nie?
Czemu?
Rzucam
Dlaczego?
Czy jest...
Bo ogarniacie, że ja sobie przychodzę na forest, chcę ładnie zebrać drewno, pytam się, czy zebrane drewno, nie, nie mamy zebranego drewna, to ja sobie klikam, a Chiri klika i zrobiła nam dziesiątkę i poszła.
Ej, mamy rzeczy? No. O, to miło z jej strony.
No ale słuchaj, zrobiłam gamble, tylko że Zabrało mi dwa baskety, zabrało mi wszystko, ale wrzuciłam drewno i kamień.
Mocna dziesiątka. Dobra, ja też wrzucam drewno i kamień.
Ogólnie
I wrzucam dwie porcje żarcia. Smacznego.
Ja wrzuciłam 5 porcji żarcia, bo udało mi się large jednego wyciągnąć.
Potrzebuję wziąć dwie.
A i to nie tak, że ja zrobiłam dziesiątkę, bo jak ja przyszłam, to już tam było coś.
Zaraz robię podgłosić. No, no ja zabrałem jedno drewno na drewnie.
Dobra, Gambler tak się tłumaczy.
Proszę na mnie nie zdać.
A nieobliczalny siedział na... A ty nieobliczalny co znalazłeś, he?
Kamień.
Ile?
Jeden mam jeden, bo chciałbym zostawić sobie na dagera, ale jak trzeba, to wrzucę.
Aha. No to wrzuć.
Aha.
A potrzebujemy tego czy nie?
No potrzebujemy.
Chuj wam w dupę.
Aha!
Okej.
Jeszcze się będziesz obrażać, tak? No to...
No i jest jedno ekstra i po co ja to wrzuciłem?
No i dobrze.
No nie.
Ale nie no, jest równo.
Mogę largę?
Nice, nice.
A weź.
O ile porcji żarcia, to ja też się poczęstuję.
A nie jest 6.
O kurde, ile żarcia.
Ja sobie wezmę jednego smola.
Łe, to ja żyję teraz, ja żyję.
O, to ja wezmę w takim razie dużą. O, mniom, mniom, mniom.
No.
A to ty jesteś chujek.
<laughs> A, czemu?
Jaka miła była. Śmieszna wam jedzą.
Nice.
Bo może ja chciałam dużą, co?
No, ja chciałem się wyleczyć, bo miałem mało HP.
No dobra.
A nie, nie dostajemy bonusu.
Ja o dziwo mam 3 serduszka. Ma tego gambla.
No, ładnie poszło.
Dobra. Ja bym wywałtowała Chiri.
Dobra, skoro Mania tak mówi, pewnie jest
<laughs>
Przekonała.
impostorem i chce po prostu wołtować, ale jestem ogólnie
No, nieźle.
Aha.
dobrym. Nie.
Czyli przyznaj
Ale to nie jest dobry
Nie jestem żadnym
się, że jesteś
pomysł.
Jestem
uzależniona.
impostorem,
survivorem.
Ja to sparuję.
tylko jeżeli
Skoro Mania mnie tak forsuje, więc pewnie jest impostorem.
Jeszcze nie powinniśmy nikogo wyrzucać, jak dla mnie.
nie jestem impostorem,
Na pewno.
Słuchaj, czyli nie możesz tak cały czas dusić w te przyciski na tym Twitch.
Ani trochę.
dosłownie, Grim,
Ona nikogo nie dusi, zostawcie ją.
Daj innym poklikać czy coś.
popieram.
Nie tylko ja to klikam. A Grim i Mania pewnie sami na mnie chcieli ze względu na te.
My jesteśmy czyści jak łza.
Ja to ja opisałam, że Madzia była.
Na pewno, to GG.
No i GG.
No ładnie.
No nieźle, ale żeście odjebali. Mania!
Ech.
Zostajesz skazana na porażkę! Ready. <laughs> Idziemy spać.
Dobra. <laughs>
Nieobliczalny.
Nieobliczalny.
Ja wiem, że chciałby się opłakiwać, ale...
Chodź spać.
Nie ma co opłakiwać, on przynajmniej nie będzie nam robiła
Nieobliczalny nie wygląda, jakby chciał opłakiwać.
Które klikamy?
dziesiątki na tym.
Hungry.
Ta, hungry. Że to co ja kliknąłem.
Nie było warto.
Było.
W tym momencie jesteśmy w bardzo przykrej
Kolejny dzień.
Idę na planty.
sytuacji. Ja idę na plażę, na plażę.
To ja...
Cześć. No nie, no głoduję przez grzyby.
Cześć.
Atakują mnie grzyby. A, znowu mnie zaatakowały grzyby. Ej, prawie nie mam głodu.
Masz jakieś te? Masz jakieś kamień?
Mam dwa.
Ja również mam dwa, czyli mamy kamień i mam jeszcze dwa jedzonka.
A, to... Nie wiem, czy wziąć jeszcze jeden kamień?
Weź może na wszelki wypadek.
No dobra, to wezmę zamiast żarcia. Mam kamień.
Weź, bo jeżeli nam dodadzą waste'a impostorze, to będziemy mieli zapas, nie?
Cześć.
Cześć.
Siema.
Mamy kamień, nie wiem, czy słyszałaś.
Mamy kamień.
Macie kamień?
Tak.
Tak.
Ja mam jednego planta.
No, to mało.
A czemu tak mało?
Powiem ci, bo tam jakby ładnie to powiedzieć, atakowało mnie cały czas jakiś syf.
Jakiś syf cię atakował.
Ja nie znam tych kart, ale mam aktualnie 2 zdrowia i 3 mam full.
To dużo.
To jest tak jak, chociaż nie, ja nie wiem gdzie to było, ale ktoś kiedyś powiedział, że zaatakował go kokos i zabrał mu wszystkie rzeczy na plaży.
Tak, tak było kiedyś.
<laughs> Zajebiste to było.
Nie pamiętam, kto to powiedział. A to Rufix chyba powiedział.
Kokos.
Być może, żurupik, no.
No, zaatakował go kokos i stracił wszystkie przedmioty.
A kokos jak cię pierdolnie w łeb, to zabija, nie zabiera przedmioty, nie?
<laughs>
O, straciłam planta.
No.
A nie!
No, jak fajnie.
Co innego straciłam! Jedzenie straciłam!
O. Szkoda. Jak mi przykro. Oj, oj, oj.
Ej, ale przecież kokos daje -1 życia i +1 hungera.
No. No właśnie o tym mówimy.
No.
Masz mało czasu, nieobliczalny. Szybko spamuj. <laughs> Żartowałem, mamy
No, witam
Tak, wrzucam jednego
kamień.
serdecznie.
stone'a i wrzucam jednego planta i wrzucam.
Dobra. Ja mam 3 kamienia, wrzucam 3 kamienia.
Dwa planty wrzucam.
Ja mam dwa kamienia. Wrzuciłam dwa kamienia i dwa jedzonka.
Dorzucę im waste'a. No to co? No to idziemy chyba...
Kokosik.
Skip.
No to skip.
Manie, co tak siedzieć daleko? Chodź bliżej, co? Wszyscy tak siedzimy sobie.
Właśnie.
Wiesz co?
Obok siebie.
Bo ona po prostu zjadła swoich kolegów.
<laughs> O nie, następny będzie nieobliczalny. Tylko nie to.
Wiesz co? Szczerze, po tych kurwa po tych ostatnich wydarzeniach w Warszawie to źle brzmi.
Co ty robiłaś w Warszawie?
O, no i zrobiliśmy. Zajebiście.
To było poczucie winy za zamordowanie Chiri.
Ja nie robiłam w Warszawie to, co ci wysyłałam.
Czekaj, bo ja myślę chętnie, ale nie.
O.
Ja sobie wziąłem średnie jedzonko.
Miałam dwójkę.
A ja wezmę medium. O, duchy, przybywajcie. <laughs>
Dobra, skip chyba, no nie wiem.
Dobra.
W następnej rundzie trzeba kogoś wywołtować, a ja
Dobrze nam idzie.
Ej, ej, ej.
Ale Chiri nie ma
dlaczego nie?
Grabia, nie klikaj tego.
ci za złe, bo się dorzuciła do interesu, więc...
Nie, proszę.
To co, jak kliknę sobie, to od razu się pojawia? Dla wszystkich?
No, tak.
A. Okej.
O.
Nieważne. Nie zagłosowałam na nikogo.
Ja też. Biorę życie.
Mam wrażenie, że Madzia była zła.
Dobra, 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 dobra.
No, mogło tak być.
Mam takie wrażenie, że ktoś był zły z tych, co się wyjebał.
Trzeba się sfokusować na manie.
Witaj, Rose. Na manie? No, można ją wyrzucić. Albo jutro zabijemy po prostu i wygrywamy.
Idę na
Idę po kamień.
Oho, co się wydarzyło?
patyki.
Aha.
Drewno.
Co jest?
A, włączyłem tego shade'a.
Dobra, dobra. O.
Wziąłem sobie skrzyneczkę.
Nice.
Wezmę głód.
Co tam było ciekawego?
Jedzenie.
No, nie mam nic przydatnego. Idealnie.
A, bo plancy nie są potrzebne. To idę sobie stąd.
No, trzeba iść.
Uuu, cargo jest. Fajnie. Dagger, uuu, przyda mi się.
Kolejne cargo. Okej. Aha.
Ładnie, ładnie.
Ałacik mnie zaatakował. Dobra, mam 3 drewna. Wezmę im 3 drewna i normalnie wrzucę. Teraz musimy grać crewmate'ów.
Mam dwa drewna, więc możemy być czyści, że byliśmy...
O, ktoś... A, to ktoś się wyjebał. <laughs>
Oho. Nie, a chyba poszedł. Ale możemy się wyczyścić, że byliśmy jako no, praktycznie jedyni na tym na łudzie. I ogarnęliśmy ten temat.
Kurde, ja liczę na to, że tutaj jeszcze jakieś cargo się trafi. Ja trochę przeklikam tu jeszcze. Ała, dzik mnie zaatakował. Kurde, ała, kokos mi spadł na głowę. <laughs> Ała, poświęciłem się dla was.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Mam 1 HP. Ale mam 3 drewna.
Wrzucam dużo jedzenia i
Mamy drewno,
O, dobrze.
jedno drewno.
Wziąłem 3
to mamy chyba
Wrzucam
drewna.
naddatek drewna.
3 kamienia.
Rzuciłem dwa...
No to mamy idealnie.
Nie tu. Rzuciłem dwa drewna i dwa kamienia.
To ja drewno wrzuciłem.
No to powinniśmy mieć w chuj poza skalę.
Przestań spamować, człowieku.
Ja wrzuciłam jedno drewno i 8 jedzenia.
O!
Już dostałeś jednego timeouta za spam, chcesz kolejnego dostać?
O, nice. Ja wrzuciłam jedno jedzenie, ale mogę nie jeść, bo bananki dostałam na plaży, więc możecie sobie jeść, jak
Nice.
Ja też mogę nie jeść, bo mam fula.
potrzebujecie. I 3 kamienia.
Among Us będzie pojutrze.
No to powinno nam
Wzięłam sobie
Ja
starczyć
jedno małe,
wrzuciłem
idealnie.
wafelki, tyle.
3 drewna, od razu też mówię.
Powinniśmy mieć na
Dzisiaj postarajmy się nikogo nie
W
to, co mamy,
wyrzucić, po
ogóle to mój duszek mi
bo obliczalny wrzucił
prostu zabijemy kogoś.
przeszkodził, bo było na jedynce i nagle się
podobno po 2 więcej.
Dobra, dobra.
pojawiło na czwórkę. Nieładnie tak.
Witaj,
Duchy pomagają, co ty chcesz?
No bo to ci... To za to, że wyrzuciliśmy niewinną osobę.
Nie no, w Foreście nam
Pewnie tak,
No
jakiś duszek pomógł.
chili się
Nam zbił na
a ja wam
wściekł.
czwórkę.
mówiłem, żeby tej chili nie wyrzucać. Bez sensu to było.
No cóż, Mania, mam nadzieję, że jesteś z siebie zadowolona.
Ja jestem, bo przynajmniej ten, przynajmniej... O
O
O
kurwa, 7
kurcze. I
kurde.
ekstra, nice.
7 ekstra. Sami krumeci.
Super.
No.
Mogę duże żarcie?
To możecie sobie jeść.
Ktoś musi mocno zjeść, bo ja może bym taką małą tylko przyjął.
No ja bym sobie HP wyleczył po prostu. Ale jeśli...
No to bierz large.
Co wylecz, wylecz.
Ale teraz i tak dostaniemy 1 HP za ten, w nocy.
No dobra, małego wziąłem.
Więc ja nie muszę
A, no
Nie będę pazerny.
ostatecznie.
oczywiście. Dobra, to ja też nie muszę, możecie jeść jak chcecie.
Prawda, może wziąć po jeden zawsze.
No ale po jeden to nam nic nie da.
No to weź czwórkę.
Kurde.
Zachowaj na później.
Ale to jest to, że teoretycznie nie musimy, bo regeneruje nam jedno życie za to, że zrobiliśmy taska, nie?
No właśnie, o to chodzi. Ale dobra, no skoro nikt nie chce. <laughs>
Dobra, to biorę smala.
Możecie zjeść jak potrzebujecie, bo ja mam full życie. W sensie full jedzenie, przepraszam.
Ja sobie zjem to rano, żeby też głód uzupełnić za nockę.
Też mam fula.
Nie mam full jedzenia plus dwa banany jeszcze.
Naprawdę?
Dobra, to ja wezmę
Dobra, to ja...
Chłop, co sobie kurde zostawił banany
dwa.
A, dobra, no git.
po prostu. Nie zbiera surowców, tylko banany trzyma.
To ja sobie, wiesz, odnowię po nocy.
<laughs> Nieobliczalny, czy to jakoś otworzyłeś fabrykę?
Dobra, skipnijmy. Ej, ale nie możemy skipować, bo teraz impostorzy kogoś wywalą.
Fabryka bananów.
No jak dla mnie trochę nieobliczalny jest chyba najbardziej podejrzany, bo chłop trzyma banany zamiast przynosić nam surowce.
Chcesz zostać wygłosowana?
Nieprawda, zrobiłem zadania.
Nie,
To
To on zrobił
nieobliczalny
będzie Green pewnie.
reverse psychology.
chyba git jest.
Ja wierzę, Eybi, ja wierzę.
Co mi wierzysz, czy jemu wierzysz?
No to oni we dwójkę jeszcze są, co nie?
AB'emu, tobie.
A, dobrze.
Nieobliczalne? Wydawało mi się, że nieobliczalny git jest.
No. No i gra się skończy, crewmateci, kochani, jeżeli mnie
No nie wiem. No dla mnie
Wyrzucamy?
wyrzucicie.
to jest mega podejrzane, że robisz takie rzeczy.
Moim zdaniem Mania.
Ta, wyrzucamy.
Ja mam to gdzieś, po prostu gra się skończy, jeżeli mnie wywalicie.
Ja jestem clear jak łza.
Dlaczego się skończy?
Bardziej
Przecież jest jeden
No bo
Mania była
prawdopodobnie impostor.
impostorzy wygrają.
podejrzana według mnie, ale
No ale jest prawdopodobnie jeden impostor.
Ale może raczej jest jeden.
chyba jeden jest, no.
A nie, był survivorem.
O kurwa.
O nie.
Najgorzej.
A to GG.
O nie.
Co?
<laughs>
Ja się tak zdziwiłam, że Mania nie była, nie?
<laughs>
No, że się odjebała.
No, to też fakty.
Szczerze?
Ale Mania z Grimem dosłownie na mnie tak
Was nigdy bym nie podejrzewała.
O nie.
fokusowali, jakby się zgadali na voice chacie traitorów, kogo mają fokusować we dwa.
No, bo my z Eybim jesteśmy najlepszymi crewmate'ami.
Tak, roommate time.
Sabotażystami.
<laughs> Dobra, kończymy odcinek.
A, teraz gramy na tym?
Elo.
Na